Gdzie my jesteśmy? Proszę bardzo. Przy takich drobnych grzechach jesteśmy tutaj względem normy. Czekoladowy zajączek. Śliczny, nie? Uwaga, tyle cukru zjedzą nasze wnuczęta razem z tym zajączkiem. Jak przeliczać obecność cukru na tym, co jest napisane na opakowaniu? Pokażę wam, odkryję tajemnicę. Ja wam dzisiaj opowiem historyjkę o cukru, która, uwaga, ma wami wstrząsnąć. I nie chcę opowiadać komunałów o cukrze, bo tam gdzieś wszyscy wiemy, że ten cukier nie jest za dobry, jest szkodliwy, ale zanim zacznę, to mam do was pytanie. Będzie krótka ankieta. Prośba o szczerą odpowiedź, nie malowaną na zielono. Kto lubi słodkie przekąski, przegryzki, podgryzki, czyli generalnie takie, no, słodycze ogólnie rzecz biorąc, żeby sobie tam pochrupać. Czy ja w ogóle słusznie poruszyłam ten temat, bo może wy jesteście tak klasztornie doskonałe, że nie lubicie słodkich przekąsek, ale liczę tutaj na uczciwość. Węglowodany, węgle, mówi się też cukry. Jak to wszystko uporządkować? Otóż węglowodany to są związki złożone z węgla, wodoru i tlenu o różnej konstrukcji cząsteczki i różnych połączeniach pomiędzy cząsteczkami i znajdują się praktycznie w każdym organizmie żywym. Są też bardzo istotne dla naszego funkcjonowania, bo węglowodanem, czyli uwaga, cukrem prostym, jest glukoza, która jest paliwem energetycznym dla wszystkich naszych komórek. Ona przetwarzana jest w mitochondriach w cyklu Krebsa na energię komórkową. Czyli węglowodany to jest ogromna grupa chemiczna. I teraz następuje pewna zbitka słowna, która trochę nas wprowadza w błąd, bo węglowodany po polsku również nazywane są cukrami. Cukry proste, cukry złożone, ale nam prawdopodobnie słowo cukier kojarzy się z tym oto białym, krystalicznym proszkiem. I to wszystko jest, słuchajcie, prawda. Węglowodany to są cukry. Cukry to są inaczej węglowodany, a to jest cukier. I o co chodzi z cukrami prostymi i złożonymi? Otóż cukry proste to są cukry jednocząsteczkowe, na przykład fruktoza, na przykład glukoza, która jest dla nas kluczowa w wytwarzaniu energii, bo wszystkie węglowodany muszą do jej formy być zmetabolizowane, strawione, przetworzone, cokolwiek by nie było.
Ona odpowiada za energię komórkową, ale również krąży po to, żeby dostać się do tych komórek, musi dostać się do krwi. Komórki mogą przyjąć jakąś ilość glukozy po przetworzeniu z innych cukrów, a jeżeli dostają jej nadmiar, to wtedy ją magazynują. Gdzie ją magazynują? W tkance tłuszczowej wiscelarnej, czyli trzewnej, i to jest ten nasz nielubiany przez nikogo na przykład brzuchol. I teraz jak patrzeć na cukier biały? Otóż po to, żeby patrzeć właściwie na cukier biały, trzeba zrozumieć to, że cukier biały, czyli sacharoza, jest połączeniem dwóch cząsteczek różnych cukrów, glukozy i fruktozy. To są dwa cukry proste. Dlaczego cukry proste są mniej korzystne dla naszego organizmu niż cukry złożone? Dlatego, że szybciej metabolizują do glukozy. Gdybyśmy chcieli powiedzieć, jaki cukier jest dla nas najbardziej niewskazany, to jest czysta glukoza. Czysta glukoza, a później każdy cukier prosty, który bardzo szybko, myk, jest w organizmie przetwarzany do glukozy, powodując gwałtowny wzrost poziomu glukozy we krwi, a później gwałtowny spadek. Sacharoza, czyli cukier biały, jest zbudowany z glukozy i fruktozy, czyli jeżeli wiązanie między glukozą i fruktozą zostanie przecięte, to już mamy od razu ogromny wyrzut glukozy do krwi, a fruktoza jako cukier, tak zwany monosacharyd, czyli cukier prosty, bardzo szybko do tej glukozy zamieni się w nią. W związku z tym mamy ogromny wyrzut glukozy do krwi, a nadmiar jej jest odkładany, magazynowany w postaci tkanki tłuszczowej. Jest jeszcze jedna rzecz a propos szkodliwości, dlatego tyjemy od słodyczy, może tak spuentuję to, co powiedziałam. To jest bardzo krótka droga, a jest jeszcze jedna rzecz, dla której cukier jest dla nas <clears throat> bardzo niewskazany, ten cukier biały. Otóż cukier w ogóle jako substancja jest bardzo łatwo transportowany do mózgu, bo mózg potrzebuje też glukozy i pobudza nam wyrzut dopaminy, który stymuluje ośrodek nagrody.
Im więcej jemy tego cukru, tym ten mózg bardziej domaga się tej nagrody. On ją lubi. To jest tak jak z różnego rodzaju, uwaga, uzależnieniami. Jeżeli coś nam sprawia przyjemność, to mózg życzy sobie tego w powtarzalnej formule. Cukier stymuluje ośrodek nagrody w mózgu i dlatego mówi się o uzależnieniu od mózgu i to jest poniekąd prawda, bo nasz mózg się domaga, jak jesteśmy w złym stanie, w gorszym nastroju, mamy jakiś problem, mamy tak zwane zajadanie stresowe też, tak? Mózg chce nagrody, głównie smaku słodkiego, no a my go najwięcej mamy, najbardziej dostępny jest w postaci cukru, czyli sacharozy. Uwaga, cukrem jest też skrobia. Jest to cukier złożony, długołańcuchowy. I teraz cukry krótkołańcuchowe, czyli pojedyncze lub dwucukry, bardzo szybko powodują wzrost glukozy, ale również jej spadek. A cukry złożone typu skrobia powodują przez dłuższy czas podniesienie glukozy, więc jak chcemy mieć energię <clears throat> przez dłuższy czas, to bardziej zjedzmy kaszę, ryż czy nawet makaron niż słodkiego batonika. I kolejna bardzo <clears throat> istotna rzecz. Błonnik to jest też cukier, tylko on w ogóle się nie przekształca do glukozy, bo się w całości wydala. O tym jeszcze zrobię w następnym programie odcinek, bo to jest duży temat. Mam nadzieję, że was wystarczająco nastraszyłam tym, jak cukier działa, dlaczego go potrzebujemy. Potrzebujemy go jeszcze z jednego powodu. Drożdże, jak znacie przepis na ciasto drożdżowe, na czym się rozwijają? Na cukrze. W naszej mikrobiocie jelitowej znajdują się drożdżaki Candida. Jeżeli my dostarczamy im dużą ilość cukrów, to one się rozmnażają. A jak się rozmnażają, to się domagają. I to jest drugi mechanizm domagania się przez organizm cukru. Mam nadzieję, że jesteście wystarczająco nastraszone tym cukrem. Czy mamy jakieś już trochę wyników ankiety? Bo może ja tak gadam, a wy tu jesteście jak te siostry zakonne i tego cukru nie jecie. Mamy już jakieś wyniki ankiety? Zbigniewie, halo, Houston Baza. 75, a możemy pokazać, czy nie możemy? 75% z was wyciąga ręce po takie przekąski. To ja wam teraz powiem, jak wygląda zawartość cukru w takich pozornie, powiedziałabym, drobnych przekąskach. Może zróbmy tak. Wystartuję od normy cukru białego, czyli sacharozy, ustalonej dla osób dorosłych. Normę ustaliły dwa miejsca: WHO i Międzynarodowe Towarzystwo Kardiologiczne. Dla osób, które mają kłopoty z krążeniem, jakiekolwiek rzeczy związane z krążeniem czy chorobami serca, które jest oczywiście elementem układu krążenia, norma wynosi 5 łyżeczek cukru białego na dobę. To jest wszystko we wszystkich rzeczach, ile bezkarnie, czyli bez złego wpływu na organizm możemy cukru białego jeść. WHO dla osób, które nie mają kłopotów kardiologicznych, bo też nie wszyscy je mają, ustaliło, że 10 łyżeczek cukru jest taką normą, przy której jeszcze nie musimy się spodziewać złych rezultatów. Czyli dla osób z obciążeniami kardiologicznymi 5 łyżeczek, dla osób bez obciążeń kardiologicznych 10 łyżeczek. Oczywiście w ogóle nie mówimy tu o pacjentach cukrzycowych. I teraz ja chcę wam pokazać, jak nie tylko nastraszyć was, ile jest cukru w tych przekąskach, bo zaraz o tym was przekonam, ale chcę również wam powiedzieć, jak obliczać zawartość cukru w różnego rodzaju rzeczach, po które sięgamy. Gdybym wam powiedziała, że jeżeli mamy na opakowaniu produktu, ja was obsesyjnie błagam o czytanie składów, to powiem wam, że to jest jeszcze w kontekście cukru za mało. Dlatego, że, i powiem wam na przykładzie opakowania poznanych takich kolorowych drażetkach, które lubimy i też kupujemy często wnuczętom. Musimy zwracać uwagę na dwie rzeczy. Nie tylko na skład produktu, ale również na tak zwaną wartość odżywczą, czyli taką tabelkę, która jest na każdym produkcie i pewnie traktujecie ją dosyć lekceważąco. Ja też ją traktowałam lekceważąco, dopóki nie zrozumiałam, jak ją czytać i co ona nam pokazuje. Otóż jako substancje słodzące używane są różne produkty. Głównie jest to cukier, czyli sacharoza oraz syrop glukozowo-fruktozowy, jak słyszycie, przypominający cząsteczkę sacharozy, bo sacharoza to związek glukozy i fruktozy. Syrop glukozowo-fruktozowy sobie omówimy w następnym programie, jako będę omawiać poszczególne substancje słodzące za tydzień, obiecuję wam to zrobić, ale dzisiaj powiem wam, jak przeliczać obecność cukru na tym, co jest napisane na opakowaniu. Otóż pierwsza rzecz, czytamy skład.
Jeżeli w składzie, a tutaj mamy cukier, mamy orzeszki ziemne, oblane mleczną czekoladą, składniki, cukier na pierwszym miejscu. I teraz, jeżeli w składzie jest cukier, to przechodzimy do tabelki wartości odżywczej i uwaga, mamy węglowodany, czyli związki chemiczne sacharydy, w tym cukry, 53 gramy. Jeżeli w składzie jest cukier, a w tabelce wartości odżywcze są wyróżnione cukry, to znaczy, że jest to cukier dołożony. Dołożony do tego produktu, bo węglowodany są wszędzie, bo teraz zobaczcie, jeżeli weźmiemy sobie sok pomidorowy. Sok pomidorowy i teraz uwaga, składniki. Jedziemy. Składniki, mamy sok pomidorowy ze świeżych pomidorów, sól. Kropka. A w wartościach odżywczych mamy węglowodany. No co to znaczy? To znaczy, że są to cukry naturalne, typu na przykład fruktoza. I jeżeli nie ma w składzie napisanego cukru, to tamtych węglowodanów nie ma co się aż tak bać, bo my je też musimy organizmowi dostarczyć. Piszcie, czy wiedziałyście o tej zależności, że jeśli w składzie jest cukier, to od niedawna przepisy wymagają na producentach nie tylko napisu węglowodany, ale w tym cukry. To oznacza w przeważającej części dosypany cukier. I teraz, jak to wygląda? Uwaga! Płatki kukurydziane zwykłe. Niesłodzone, niesmakowe, zwykłe. Ja będę pokazywała, ile jest w nich cukru. A, miałam wam powiedzieć, jak to przeliczyć. Otóż ilość tego w tym cukry, już wam pokazuję jeszcze raz, bo się pogubiłam trochę. Węglowodany w tym cukry. I to w tym cukry dzielimy przez 5. To oznacza, że w 100 gramach danego produktu jest 5 łyżeczek cukru. Tutaj w 125 gramach, czyli w tym opakowaniu, w 100 gramach jest 5 łyżeczek cukru, czyli tutaj jest więcej niż 5. A bardzo się cieszę, bo dostaję informację z centrali, że nie wiedziałyście, żeby to tak korelować i wyjść na łyżeczki. Bo te gramy to nam w wyobraźni mogą się tak wydawać, a 23 gramy w 100 gramach, dobra tam, zjem. I teraz zobaczcie, pokażę wam, odkryję tajemnicę. Ile jest cukru? 100 gramów płatków kukurydzianych niesłodzonych. Łyżeczka cukru. Ja już nie będę mówiła, ile to jest łyżeczek, zobaczycie sami. Ale już płatki kukurydziane z miodem, ta sama ilość ma taką ilość cukru.
Uwaga, Snickers. Sięgnęłyśmy sobie po Snickersika. A tak miałyśmy w torebce, siedziałyśmy sobie tam, tak nudziło się nam trochę. Snickers. Tyle jest cukru w Snickersie. Powiecie, dobrze, ja nie jem takich czekoladowych świństw, tylko jem sobie herbatniczki maślane. Super. 100 gramów herbatniczków maślanych, tyle cukru zjesz. Uwaga, mój przebój. Zbliża się Wielkanoc. Czekoladowe zajączki, serduszka, jajka czekoladowe dla naszych wnuczusiów ukochanych. Taki zajączek. Czekoladowy zajączek. Śliczny, nie? Uwaga. Tyle cukru zjedzą nasze wnuczęta razem z tym zajączkiem. Ok? Serek homogenizowany. Serek waniliowy. Serek z krówką, tak go nazywają moje wnuczęta. Też go niestety lubią. Takie opakowanie serka waniliowego, tyle żywego cukru. Poszłyśmy do koleżanki, ona nas poczęstowała delicjami. No, wsunęłyśmy paczuszkę, zresztą taką paczuszkę delicji wcale nie jest trudno wciągnąć. Tada! Co wy na to? Piszecie do mnie, czy jak ja nie lubię wody, czy mogę pić wody smakowe ze sklepu? Możesz, nawodnisz się, ale w tym 100 mililitrach jest jedna łyżeczka cukru. Tutaj jest, o ile dobrze pamiętam, pół litra. 5 łyżeczek cukru, jak wypijesz taką buteleczkę wody smakowej. Pokażę wam teraz przykład, drugi. Znalazłam taki napój. Nie znałam do tej pory firmy i nie mam z nimi żadnego tutaj kolaboracji. Owsiany smoothie, mango i banan bez dodatku cukrów. Co to oznacza? Nie ma nasypane cukru czy nalane syropu glukozowo-fruktozowego. I teraz zobaczcie, co jest w składzie. Uczę was jeszcze raz. W składzie nie mamy tutaj cukru. Nie mamy tutaj cukru, prawda? Ale w wartościach odżywczych mamy węglowodany, w tym cukry. Co to oznacza? Oznacza, że mamy 7,5 grama naturalnych związków cukrowych, czyli półtorej łyżeczki naturalnych. Dlaczego naturalne? Powiecie, ale mówiłaś, że fruktoza, która jest w owocach, to jest ten cukier, który szybko przechodzi do glukozy. No tak, bo ta glukoza jest nam też potrzebna, ale fruktoza naturalna, oprócz w owocach samej fruktozy, zawiera również ten owoc mnóstwo pektyn, błonnika i wielu korzystnych rzeczy. Dużo bardziej niż cukier. I teraz słuchajcie, No właśnie. Czyli pamiętajcie o tym, że jak jest w składzie cukier, to przechodzicie na tabelkę w tym cukr, dzielicie przez 5 i macie wyobrażenie, ile to jest łyżeczek cukru. Tu mamy normę kardiologiczną i niekardiologiczną. Ja was nie będę katować tą kardiologiczną, bo to 5 łyżeczek na dzień to jest ci, którzy mają kłopoty z krążeniem. Ja zrobię dla tych, co nie mają takich kłopotów, żebyśmy tak nie były, że ja tak tendencyjnie robię. I teraz zobaczcie. Zjadłyśmy sobie na śniadanko serek waniliowy, serek waniliowy, serek waniliowy, serek waniliowy z płatkami z miodem. Śniadanko poszło. Potem poszłyśmy do koleżanki i wsunęłyśmy, <clears throat> ona wyłożyła dwie paczuszki delicji, każda zjadła po połowie. No i co nam wyszło? Jesteśmy dopiero na kawie u koleżanki. Ha! Pomyślałyśmy sobie, nie lubię smaku wody. Kupiłam sobie truskawkową wodę smakową, przecież Beata kazała pić wodę. Proszę bardzo, już jesteśmy tutaj. Tu jest norma, a my jesteśmy tutaj. Potem poszłyśmy sobie na chwileczkę usiąść, włączyłyśmy sobie jakiś ulubiony program i co by tutaj, herbatniczki sobie pochrupiemy. Pochrupiemy, pochrupiemy herbatniczki. Proszę bardzo. Ja już jestem w tym cukrze cała. I teraz jeszcze na koniec, tak wieczorem nas kusiło, chodziłyśmy koło szafki ze słodyczami i takiego maluśkiego snickersika wsunęłyśmy. Tak, niam, niam, niam. Co to tam taki snickersiunio? Uwaga, gdzie my jesteśmy? Proszę bardzo. Przy takich drobnych grzechach jesteśmy tutaj względem normy. Dziewczyny, nic dziwnego, że ja odstawiłam słodycze jakiś czas temu. Dbam o to, żeby nie tyć. Niejednokrotnie udaje mi się schudnąć, ale to też nie jest takie proste i nie tylko od cukru zależne i nie tylko o estetykę chodzi, czy o wagę. Chodzi o bardzo wiele mechanizmów naszych metabolicznych, które cukier zaburza, uzależnia, doprowadza do przerostu kandidy w przewodzie pokarmowym. Uwaga, nic dobrego nie wnosi. Dlatego, że glukoza dla energii naszych komórek jest wszędzie. Jest w marchewce, jest w ziemniaku, jest w jabłku, jest w moreli, jest w porzeczce, jest w bananie, jest wszędzie, bo ona powstaje zarówno ze skrobi, czyli wielołańcuchowego cukru, jak i z dwucukrów typu glukoza, fruktoza to, jak i jest dostarczana w postaci nietrawialnej, czyli na przykład błonnika.
W przyszłym odcinku, w przyszłym tygodniu obiecuję wam, żeby was nie zostawiać tylko w przerażeniu, zrobić temat o substancjach słodzących innych niż cukier. Bo uwaga, wartości i właściwości słodzące mają, uważajcie, alkohole. I zostawię was z tym otwartymi szeroko oczami, bo będziemy sobie mówić o tym, jak alkoholem można w kuchni uzyskać smak słodki. A tymczasem pokazuję wam, dziewczyny, drobne grzeszki względem normy. Pamiętajmy o tym, że to nam nic nie wnosi. Sięgajmy po zaspokojenie słodkiego smaku po owoce, owoce suszone, orzechy lub rzeczy, które już umiemy czytać, że dodatku cukru nie zawierają. Dwa zadania w sklepie. Skład i tabelka wartości odżywcze. Tam, gdzie jest napisane w tym cukry, dzielimy przez 5 i wychodzimy na łyżeczki cukru. Piszcie, czy wiedziałyście o takiej zależności. A w przyszłym tygodniu substancje słodzące inne niż sacharoza. Bo dostałam informację o ankiecie. Facebook bardziej słodyczowy. 80% lubi takie podgryzania słodyczy, a YouTube 70%, co nie zmienia faktu, że 7 osób czy 8 osób na 10 sięga po takie rzeczy. Ja nie jestem za tym, żeby doprowadzić do tego, że wszystko jest szkodliwe. Ja tylko mówię o tym, że warto mieć świadomość, jak to wygląda i zobrazować sobie taki temat. Bo mówienie o tym, że cukier, śmukier szkodzi, to wszyscy wiemy. Macie zobrazowane? Piszcie, czy was to przeraziło. Bardzo się cieszę, dziewczyny, i po łapach, po łapach, po łapach, jak tylko się łapa na półkę po takie coś wyciągnie. Ale jak się już wyciągnie, to niech łapa trzyma, a oko przeczyta. Bo są rzeczy, w których są węglowodany, ale nie ma dosypowanego cukru. I w przyszłym tygodniu o tym, jak sobie radzić ze smakiem słodkim w kuchni bez zgubnej sacharozy. Do zobaczenia!